To ty mnie prosiłaś o nagranie tego odcinka.
Proszę, nagrajmy TikToki, to jest moja ulubiona aplikacja.
No, także witam wszystkich serdecznie.
To ty pizdy.
Dzisiaj na prośbę pani Kamili. Teraz jest czas, żeby się przywitała.
Siema.
No, więc dzisiaj, dzisiaj będziemy komentować TikToki, prawda?
Tak.
Powiedz, ile ma być łapek w górę, żebym znowu powiedział, okej, nagrajmy już ten kolejny odcinek.
dwadzieścia tysięcy.
Co?
Tak. <laughs>
Ale skoro tak to lubisz, to powinno być mniej.
Nie, bo ostatnio jak powiedziałam piętnaście, to było piętnaście. No to może teraz dwadzieścia.
Dobrze. Okej, czy jesteś gotowa na pierwszego TikToka? W nagrodę, że tak bardzo lubisz, to ty, ty to skomentujesz.
Tak.
Uwaga. Okej. Jest taniec. Także ten. Tak szczerze, za tyle lajków, ojejku, opłacałoby się bardzo. To...
No, nie w sumie, no mógł sobie połamać nos gościu, ale okularki mu się połamały trochę.
Okej.
Bo wiesz, dlaczego ona tak się rzuca?
Czemu?
Bo ona tam ma jajka.
<laughs> A, to już wiesz, dlaczego ja się nie rzucam. <laughs> Ogólnie powiem ci tak.
<laughs>
Albo ten gościu jest głupi, albo ten wąż nie jest jadowity, ale nawet gdyby ten wąż nie był jadowity, ojeju, no trochę bym się przestraszył. I czekaj, z jednego jajka wykluje się jeden wąż?
No chyba.
Nie, to jest za duża rozkmina. Napiszcie w komentarzu, jak ktoś ma takiego węża. I proszę, nie piszcie, że go tam...
Macie, bo nie macie, no.
Nie wiem, czy wiecie, ale istnieje strona, na której każdy z was może sprzedać swojego skina do C S A i otrzymać za niego prawdziwe pieniądze. A tą stroną jest Skin Cashier. Aby z niego zacząć korzystać, wystarczy się zalogować, czyli podać swojego maila i trade linka. To wszystko, a potem jeśli chcemy się pozbyć na przykład swojego śmieciowego skina, wystarczy, że klikniemy sprzedaj swoje skiny, następnie wybieramy skina, którego chcemy się pozbyć, na przykład tego. Tutaj mamy sporo metod wypłaty, na co chcemy dostać kaskę, ale zanim to kod Mateo, żeby dostać trzy procent bonus. Jak wiadomo, bonusy są fajne. Teraz dopiero możemy wybrać formę płatności, a raczej wypłaty. W moim przypadku będzie to PayPal. Klikamy odbierz gotówkę. Jeszcze raz odbierz gotówkę. Teraz akceptacja oferty. Ważne, aby zaakceptować ją akurat z tego kliknięcia, bo wtedy mamy pewność, że jest to na pewno oferta od Skin Cashiera. Teraz ja to tylko potwierdzam na telefonie. No i proszę bardzo, aktualnie mam na PayPalu cztery złote dziewięćdziesiąt pięć groszy. Poczekamy sobie jeszcze, nie wiem, z pięć sekund i uwaga, odświeżamy PayPala. No i proszę bardzo, nie czekaliśmy nawet minuty, a hajsik mam już na PayPalu, możemy teraz sobie zrobić jakieś zakupy w internecie. Link do stronki macie w opisie, pamiętajcie o kodzie bonusowym Mateo. Sprzedawajcie skiny i korzystajcie ze stronki śmiało, a my przechodzimy do filmu. Czekolada to będzie lifehack. Czekolada z czekoladą.
Jak oceniasz tą reklamę cukrzycy?
Chcę powiedzieć, że jestem od ponad pół roku na gastronomii w szkole i nie zrobiłabym lepszego deseru.
<laughs> Free cukrzyca. Dobra, lecimy. U, dobra, to jest to, na co czekałem. Nie dość, że tak, patrz. Płeć żeńska, tak się domyślam. Gra w gry, jeden wysy pięć, to jest jeszcze mój content. Ty bądź zazdrosna, a ja oglądam. Okej, robi klacza. Wiesz co, ty tego nie zrozumiesz, ale generalnie jest coś takiego. Chyba że kiedyś klaczowałaś.
Że no ja nie wiem, co to znaczy.
Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday.
O, poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek. O co w tym chodzi? Wiesz,
Nie wiem, pokazuję swoje jakby outfity na wieczór.
ja myślę, że obraz tutaj był głównym tym zamierzeniem.
Tak, i dywan.
I dywan, outfit jest generalnie drugoplanową częścią, ale bez sensu jest zupełnie takie TikToki. Ja wiedziałem, że TikTok to rak.
Ale ona tu pokazuje za dużo.
Uwaga. Okej, to jest prank. Oj, mamusiu, mam nadzieję, że tego nie oglądasz. Nie wiem, wiesz co, moja babcia by tak nigdy w życiu nie zareagowała, więc mogę się domyśleć, że jest to ustawione. Lecimy dalej. Ale nie wiem, no, co ten TikTok pokazuje, że, że dziewczyna lubi sobie zjeść frytki? Przecież to nie jest nic takiego.
Oho, ho, ho.
Ja tak nie wiem, frytki.
No ja też tak jem frytki.
<laughs>
I też czasem uważam się za kobietę, no. Ale nawet faj, w fajnym momencie to się trzymało. Zobaczmy, może będzie jeszcze jakiś zwrot akcji, punkt kulminacyjny, wiesz o co chodzi? Bo jeśli ten TikTok się skończy w tym momencie, <laughs> będę mega zawiedzony. I co, on będzie w szoku, tak? I patrz, on jest teraz taki zdziwiony. O nie, co się z tym stało?
To jest ustawione.
Nie, nie ma opcji, że to jest... <laughs> Nie ma opcji. Dobra, lecimy dalej. Uff. Rip Ronaldo. Aj, czy to nie jest przypadkiem takie trochę obrażające ludzi z otyłością?
Nie wiem, ale niesmacznie mi się ogląda trochę to.
Niesmacznie, raz, że okej, można mieć dystans do siebie, ale nie każdy będzie miał ten dystans. Poza tym porównanie osoby, której nikt praktycznie nie zna, do Cristiano Ronaldo jest takie, oj, można tutaj, wiesz, popaść w jakieś różne refleksje. Nie fajnie TikTok generalnie, nie fajnie i proszę pamiętać, że nie każdy, nie każda osoba, która jest otyła, ma na tyle dystansu do siebie, że, że nie zrobi jej się przykro. Fagata! Nie chcę nic mówić, ale kocham Fagatę. Nie, czekaj, czy ona...
Ona zje tego banana z koleżanką.
Ej, wiesz co? Chciałbym, żeby ona sobie tego banana włożyła całego do buzi i chciała go wyjąć i jej się złamał na przykład i wyjęła wtedy tylko tą jedną część.
Hmm, nie ma co komentować.
Przecież oni się na pewno nie zorientowali, jak te prześwitujące bokserki było widać. Na milion procent się nie zorientowali.
Nie, ale wiesz co, ja się zorientowałem, czemu ludzie, którzy nagrywają TikToki, puszczają na, na YouTube'a ośmiominutowy film i na koniec mówią, że nagrywali to dwie godziny. Już teraz wiem czemu. Na przykład, no nie wiem, gdybym był sam, co bym tutaj mógł powiedzieć?
Mhm.
<laughs> Ha, ha, ha. Ciekawe, co się stanie.
Co ten gość?
A i smutno, że ten ostatni balonek nie pękł. Ale fajnie, przynajmniej taki gościu zawsze rozwesela. W takim razie na mordzie tego kogoś myślę, że to jest dobry czas, aby zakończyć ten wspaniały film. O nie, myślę, żeby tutaj naprawdę, żeby ten film składał się z samych dobrych TikToków, musielibyśmy tutaj naprawdę siedzieć ze trzy godziny co najmniej, taki bite. Ale szanuję twój czas.
Mhm.
Szanuję twój czas. I cóż, bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka do końca. Możecie tutaj zostawić dwadzieścia tysięcy łapek w górę, chociaż nie wierzę, że tyle się uda dobić. I teraz tak, tutaj macie Instagrama Kamili, tutaj macie Instagrama mojego. Plu, plu, plu. Możecie kliknąć obserwację i tutaj, i tutaj. Subskrybujcie też kanał. Widzimy się już jutro. Trzymajcie się i papa. Wirtualny buziaczek. Siemka.